Na tym, że do piwnicy.
Tak. Będę pierwszy. Jestem pierwszy. Pierwszy, wygrałem, wygrałem, wygrałem. A ty nie, a ty nie.
Gdzie Leon?
Przykro mi. On nie miał szans.
Czułem, że przyłażenie tu to poroniony pomysł. Mam coś dla ciebie. Dzięki za wszystko, co dla nas zrobiłeś. Wiem, że chciałeś pomóc chłopakom.
Co to jest?
Czujnik zbliżeniowy. GRE oznaczało co ważniejsze zasoby specjalnymi wskaźnikami. Może ci się przydać. Kiedy anteny będą działać, pozwoli ci wykryć ważne pojemniki i tym podobne. Bóg jeden wie, co zastaniemy na górze, kiedy tam dotrzemy. Ale nie będziesz sam. Pójdą z tobą moi ludzie. I porucznik Rowe we własnej osobie.
Idziesz z nami?
Mam dość bezczynnego słuchania, jak giną moi chłopcy.
No to chodźmy.
Czekamy na Mata. Ma przynieść nadajnik. Będzie stąd nadzorował operację. Masz chwilę, żeby się zdrzemnąć albo pójść na stronę. Tylko błagam, z dala od obozu.
Dali jeden tobie się podoba, dwójkę już kupiłeś. Jedynka też jest bardzo fajna, nie? Tylko ona już graficznie jak się nazywa pod tym względem gorzej. Ja na przykład preferuję dwójkę. Ale jak się nazywa, większość osób z tego co na przykład ja rozmawiam, to rzeczywiście wolą jedynkę.
Na co czekasz? Idź do obozu.
Jedynka miała dużo lepszą fabułę.
No właśnie, no na przykład w Foxu chociażby. A mi się
Ja się w jedynce zakochałem. Dwójka pod względem jedynki jest dużo słabsza, mimo to, że parkour tutaj wygląda dużo lepiej i tak dalej.
w sensie jakby główny wątek jest moim zdaniem, jak się nazywa, gorszy rzeczywiście w dwójce, ale poboczne są dużo lepsze, nie?
Za dużo pobocznych to ty nie robiłaś w jedynce.
No też prawda, no.
Ej, stary, płaczesz?
Wal się! Nie płaczę. Po prostu będzie mi go brakowało.
Ja wiem, mi się bardziej podoba dwójka pod większością względów, no.
Wiesz, co Leon by zrobił, gdyby cię teraz zobaczył?
Teraz? <laughs> Pewnie.
No wiesz.
Mogę się przyłączyć?
Pewnie, siadaj.
Jakie masz przeczucia co do misji?
Że teraz my też przechodzimy już drugi raz, nie? Więc też to jest kwestia tego typu można.
Nie serio?
Dawaj.
Szczerze? Niezbyt optymistyczne.
Wiem, że to kiepsko wygląda, ale porucznik Rowe wyciągał nas z gorszych kłopotów.
O, fajne masz buty.
A, dzięki. Kupiłem je na bazarze i to za bezcen.
Ach, no nie, musiałeś. Teraz będzie o nich nawijał.
Ta, oddał za nie swój nóż z SP, a kiedy Rowe się dowiedział...
Musiałem przez tydzień czyścić latryny, ale jak widać było warto. Upatrzyłem sobie jeszcze kurtkę u tego samego handlarza, tylko chwilowo mnie nie stać. Ale na tej misji zarobię co nieco ekstra i będzie moja.
Zamkniesz w końcu mordę? Co nas obchodzą twoje szmaty?
Ale ty kurwa zazdrosny jesteś. Łazisz jak żul, a na mnie lecą najlepsze dupy.
<laughs> Chyba tylko twoja stara.
<laughs> Dobre. Podobał mi się ten żart.
Mi też.
To co zamierzacie robić po zakończeniu misji?
Śpieszę się do Marsi, mojej żony. Lada dzień urodzi nam się dziecko. Czad. Już od dawna się o nie staraliśmy i wygląda na to, że w końcu zaskoczyło.
Widzisz? Mówiłem, wystarczy, że raz ktoś przyjdzie i ci pomoże.
<laughs> Ja pierdolę.
Rowe to niezły twardziel, co?
No jasne. Znasz jego historię, prawda?
Widziałeś, jakie ma wszędzie blizny. To po tym, jak wbiegł w płomienie w ciemnej strefie, żeby wyciągnąć szeregowego.
Pewnie, bywa surowy, ale nie znajdziesz wielu ludzi, którzy mogą mu dorównać odwagą.
Dokładnie.
Co jeszcze powiecie mi o Rowe?
Kiedyś nieźle się pożarł z matem.
Ta, to było piekło. Oddział 101 dostał rozkaz przejęcia starego magazynu. Myśleli, że jest pusty i weszli do środka. Włączyli latarki, spojrzeli w górę. Sufit był jakiś dziwny, jakby pokryty szmatami. I nagle te szmaty na nich zeskoczyły. Okazało się, że to jakiś rodzaj gryzoni zdolny włazić na ściany i sufity. Były ich setki. Boże, krzyki chłopców niosły się kilometrami.
Kurwa, co za masakra.
Od dowództwa dostali rozkaz utrzymania pozycji. Nie posłuchali. Uciekli, przynajmniej ci, którzy dali radę. Kiedy było po wszystkim, Jack skazał ich na śmierć za dezercję. Ale Rowe mu się przeciwstawił. Powiedział, że już samo posłanie ich tam było błędem.
Myśleliśmy, że Jack rozstrzela go za niesubordynację.
Tak było.
Dobra, pora się trochę zdrzemnąć.
Jedna sprawa, panowie. Coś na poprawę morale.
Wow!
Porucznik wymiata.
Za naszych poległych braci.
Może chociaż tym razem się uda.
Za poległych.
I piękne panie.
Ona jest zamknięta, halo.
Czemu ty dyskryminujesz swoją żonę?
I bez łyki.
Trzymacie się, chłopcy?
Pewnie, poruczniku.
Bywało już gorzej, no nie? Pamiętacie przemieńce w Starym Porcie?
O, to była rzeźnia.
A jednak daliśmy sobie radę. Po tej akcji też będziemy mieli o czym opowiadać. Zgadza się?
Ta jest.
Niepokoi mnie jedna rzecz. Renegaci.
Co z nimi?
Są wszędzie. Rozłażą się po mieście jak karaluchy. Ale tutaj? Największa antena w mieście? Strategiczny punkt? I ani śladu renegatów.
W ich działaniach trudno szukać logiki.
Racja. Najpierw ktoś włączył elektryczność. Nie wiadomo dlaczego. A kiedy przesłuchiwałem pojmanego renegata, bąknął coś o placówkach GRE, które próbują odnaleźć. Niewiele z tego zrozumiałem. Mówił o X-13 czy czymś podobnym. Niepokoi mnie, co mogą planować.
X-13. Słyszałem już o tym miejscu.
Serio? Co słyszałeś?
Wiem, że Waltz też chce je odnaleźć. Tylko gdzie to może być?
To pewnie jakiś kompleks GRE, o ile w ogóle istnieje. Tajny, dobrze ukryty. Ale kiedy uporamy się z tym skurwielem, może dowiemy się, co to jest i będziemy tam pierwsi. Ale na razie spróbuj się wyspać. Zarażeni wolą nas wypoczętych. Całkiem przyjemna nuta. Zagraj coś jeszcze.
Ciekawe.
Mhm.
Ej, śpiąca królewno! Ejden! Szef już się pojawił. Wyruszamy!
Matt przyniósł nadajnik?
Mam go w kieszeni.
Gdzie, where are you?
Czuję palec.
Wiesz co, rozglądałam się, czy czegoś jeszcze tutaj nie ma.
Tam to dopiero jest ciasno.
Wybacz. Nie! Wezwałam windę.
Aiden, na razie dobrze wam idzie.
Staramy się, nie, Row?
Mam dobre wieści. Zdobyłem informację o lekarce z GRE.
Kto to? Gdzie?
Daj mi czas. Najpierw skończmy tę akcję. Dostaniesz się z oddziałem na szczyt i zamontujesz nadajnik. Rowe będzie ze mną, na dole.
Ja też idę.
Rowe, nie zaczynaj znowu. Mamy plan.
Chrzanić plan. Nie wiem, co tam jest. Nie wyślę tam moich ludzi samych.
Chrzanić plan?
Nie mogę stracić oddziału. Wiesz, że muszę iść.
Tylko kurwa wróć. Rozumiesz?
Tak jest.
Gdyby coś się działo, daj mi znać przez radio. Dobra, do roboty.
Sir, wszystko gra?
Idźcie już.
Oni pięścią wciskają guzik.
Nie wiem. Myślałam, że to normalne u facetów. Uhu. Tani widzowie i link.
I ta muzyczka w tej windzie, kurwa, przed
No tak.
Ej, chcecie może dowcip?
akcją.
Nie, WIERZBOWSKI, tylko nie to.
Błagam, oddam ci ostatnie czyste majty, tylko oszczędź nam tego kolejnego suchara.
Spokojnie, panowie. O! WIERZBOWSKI, <laughs> kurwa.
Przepraszam, zamykam się.
Fałszujesz, idioto. To szło tak. Dymry, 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 dymy, dymy, dymry, dymry. O. Wow. Dowódco, co tam się dzieje? Utknęliśmy.
Prąd jest niestabilny. To wielka wieża, badamy to. Dobra, chłopcy, naprawa trochę potrwa. Nie czekajcie. Idźcie piechotą. Które to piętro?
30.
Czyli do szczytu jeszcze 50.
Chłopcy, słyszeliście dowódcę. Otwieramy i z buta.
I pojebało go, ja bym kazała im czekać. A ty?
No, 50 piętra to szybciej by czy poczekali, aż naprawią prąd, niżeli z buta się tam wpierdolą.
No.
WIERZBOWSKI, na zwiat.
Pamiętam tę scenę. Niam.
Ech,
Uważaj, WIERZBOWSKI.
Czysto.
WIERZBOWSKI!
Pulchawki!
Uhu.
Ja pamiętam, że to było popierdolone.
To był kurwiący etap.
Row! Wierzbowski! O kurwa, o kurwa.
Masz łuk! Korzystaj z tego, co umożliwia ci gra.
No, chyba w Wierzbowskim.
O nie.
Uważaj!
Wierzbowski.
Nie, złana.
Myślę, że jest dalej. Tylko na tym levelu je tylko dwa daleko.
Szlag by to.
Trochę mu nogę urwało.
Trochę jest delikatnie.
Jack. Jack, słyszysz mnie?
A gdzie ten jest?
Chyba.
Zostaliśmy zaatakowani. Tylko ja przeżyłem.
Szlag. Nie, a Rowe?
Nie wiem, nie widzę go.
Aiden. Rowe miał nadajnik. Znajdź go. To jedyna szansa. Na żałobę przyjdzie czas. Musisz go znaleźć. Przyślemy pomoc, jak tylko windy zaczną działać.
Zrobię, co się da.
A do góry się chyba trzeba było jakoś windować, z tego co pamiętam, nie?
Nie wiem.
A czekaj, bo tutaj.
Ja pamiętam, że wtedy mieliśmy problem z tymi
Ktoś mnie słyszy?
Tutaj!
purchawami. Gdzie?
Tutaj. To są jeszcze ślady. Tutaj i on tutaj gada.
Nie wiem, ja się do ciebie tepam, bo cię nie widzę, kurwa, nawet. A tutaj gdzieś, ja pierdolę.
No tuż obok, no.
Aiden! Żyjesz!
A myślałem, że cię zabiły.
Ich kurwa niedoczekanie.
Wyliżesz się z tego, zaczekaj tu.
Chuja tam.
Nadajnik. Matt mówił, że go masz.
Mam. Tylko go nie zgub. Pamiętaj. Masz. Nadajnik.
Kurwa, ręki nie ma.
Aiden, lepiej nie czekaj na ten medal z ziemniaka, który ci obiecałem.
Trochę mu urwało dłoń.
Co? Jednak nie zasłużyłem na odznaczenie?
Daj spokój. Weź nasze nieśmiertelniki. Zadbaj o pamięć o chłopcach. Jak któregoś znajdziesz, weź nieśmiertelnik. Zasłużyli na to.
Zbieramy te nieśmiertelniki, nie? Granaty masz koło niego tutaj.
Lawan?
Gdzie?
Lawan, mam kłopoty.
Koło row.
Wszyscy especy zginęli.
Rzeczywiście.
Ostrzegałam cię. Jeśli dasz się zabić, przysięgam, że tam pójdę, znajdę sposób na to, żeby ożywić twoje zwłoki i sama cię rozszarpię.
Daruj sobie wykłady.
O, musimy poczekać.
Po prostu zleź już stamtąd.
Nie schodzę. Muszę się dostać wyżej. Znajdę drogę na górę.
Niech będzie. Zaczekam.